So he didn't like it very much.
In October nineteen fifty-four, after a nine-month marriage, Joe and Marilyn divorced.
W październiku pięćdziesiątego czwartego roku, po dziewięciu miesiącach małżeństwa, Joe i Marilyn rozwiedli się.
From her high in Korea, Marilyn had plummeted to a new low.
Po sukcesie w Korei Marilyn przeżywała teraz gorzkie chwile.
Jako jej adwokat mogę jedynie powiedzieć, że doszło do zderzenia dwóch karier zawodowych.
Marilyn had great difficulty summoning the strength and the will to return to work on the seven-year itch.
Marilyn trudno było zebrać siły, by wrócić do pracy nad Słomianym Wdowcem.
Pills helped.
Sięgnęła więc po tabletki.
She'd been taking them since she was eighteen.
Brała je od osiemnastego roku życia.
Pills also caused her a great deal of anguish.
Miała w związku z tym trochę kłopotów.
In those days, uppers and downers were seen as a tool to keep stars working, and if one doctor wouldn't prescribe them, there was always another.
W tamtych czasach uważano, że labilność psychiczna wręcz pomaga aktorom grać. Jeśli więc trafił się lekarz, który nie chciał przepisać tabletek, bez trudu można było znaleźć innego, bardziej chętnego.
She bravely returned to finish the seven-year itch.
Marilyn powróciła na plan Słomianego Wdowca.
It was a smash hit.
Film stał się wielkim przebojem.
In the spring of nineteen fifty-five, Marilyn began to study acting with Lee Strasberg at New York's famous Actors Studio.
Wiosną pięćdziesiątego piątego roku Marilyn zaczęła brać lekcje gry aktorskiej u Lee Strasberga w słynnym nowojorskim Actors Studio.
The work lifted her spirits, as did a new romance.
Bardzo ją to podbudowało, podobnie jak jej nowy romans.
Exclusive. Marilyn Monroe has a new romantic interest who has escaped the attention of the Hollywood reporter.
Marilyn Monroe ma nowego adoratora, który do tej pory uchodził uwadze hollywoodzkich reporterów.
He's Arthur Miller, the Pulitzer Prize-winning playwright who has been seeing her constantly, although carefully selected out-of-the-way spots not reaching by the Hollywood crowd.
Jest nim Arthur Miller, dramaturg wyróżniony nagrodą Pulitzera, z którym Marilyn spotykała się od jakiegoś czasu w starannie wybranych, odległych miejscach z dala od ciekawskich oczu Hollywood.
Miller, America's premier dramatist and Pulitzer Prize-winning author of Carousels, was a most unexpected dove.
Tak więc to Arthur Miller, pierwszy dramaturg Ameryki, laureat nagrody Pulitzera, autor Śmierci komiwojażera, okazał się być tym tajemniczym mężczyzną.
The very uh, inappropriateness of
Rzekoma niestosowność naszego związku świadczyła według mnie o czymś dokładnie odwrotnym.
was to me the sign that it was appropriate, that we were, we were two parts, however, this society, society.
Byliśmy jak dwie, co prawda odległe, ale przystające do siebie części.
Marilyn's relationship with Miller and her work with Strasberg steadied her and led to more serious roles.
Związek Marilyn z Millerem uspokoił ją, podobnie jak jej praca ze Strasbergiem. Zaczęła też dostawać poważniejsze role.
In Bus Stop, she vividly brought to the screen the character of a second-rate saloon singer with first-rate aspirations.
W przystanku autobusowym z powodzeniem wcieliła się w rolę drugorzędnej śpiewaczki z ambicjami.
In nineteen fifty-six, Arthur Miller and Marilyn Monroe announced their plans to wed.
W pięćdziesiątym szóstym roku Arthur Miller i Marilyn Monroe ogłosili, że zamierzają się pobrać.
He was her idol, lover, friend, teacher, protector, and savior.
On był jej idolem, kochankiem, przyjacielem i nauczycielem. Chronił ją i ratował. Niełatwo było temu sprostać.
Quite a bit to live up to.
London Airport. Here is Marilyn Monroe arriving with her playwright husband, Arthur Miller.
Lotnisko w Londynie. Pojawia się Marilyn Monroe ze swoim mężem, pisarzem u boku.
Flashbulbs of parties from every angle, but Marilyn had nothing to say to the microphone.
Błyskają flesze aparatów. Pani Monroe nie chciała jednak nic powiedzieć do mikrofonu.
The London press dubbed them the Egghead and the Hourglass.
Prasa londyńska ochrzciła ich jajogłowym i klepsydrą.
Marilyn responded, "If I were nothing but a dumb blonde, he wouldn't marry me."
Marilyn replikowała, nie ożeniłby się ze mną, gdybym była po prostu głupią blondynką.
And then she went off to meet the Queen.
I pospieszyła na spotkanie z królową.
It was right out of a fairy tale, and Marilyn Monroe had slain a few dragons along the way.
Jak w bajce. Po drodze Marilyn musiała jednak pokonać niejednego smoka.
Soon after the Millers returned to New York, Marilyn suffered a miscarriage.
Wkrótce po powrocie państwa Millerów do Nowego Jorku Marilyn przeszła poronienie.
The tragedy inspired Arthur Miller to begin writing The Misfits as a tribute to and for his beloved wife.
Tragedia ta stała się bodźcem do napisania Skłóconych z życiem. Był to hołd Millera dla jego ukochanej żony.
By this time, Miller had discovered that Marilyn was bedeviled by feelings she couldn't name and taking pills day and night to immunize herself against those feelings.
Wówczas Miller zdawał już sobie sprawę z tego, że Marilyn nękały różne lęki, których nie potrafiła nazwać. Brała więc pigułki praktycznie ciągle, by w ogóle móc funkcjonować.
Marilyn went back to work for Billy Wilder on the classic comedy Some Like It Hot, co-starring Tony Curtis and Jack Lemmon.
Marilyn znów pracowała z Billy Wilderem. W komedii, dzisiaj już klasyku tego gatunku, pół żartem, pół serio, jej partnerami byli Tony Curtis i Jack Lemmon.
The comedy somehow got on the screen, while a tragedy played out on the set.
Komedia weszła na ekrany, jednak wcześniej na planie rozegrała się tragedia.
Director Billy Wilder nursed a fragile young lady to a great performance.
Tylko dzięki opiece i cierpliwości reżysera Billy Wildera udało się Marilyn stworzyć swoją wielką rolę.
She would show up in between the afternoon, and I said, what happened?
Pojawiała się późnym popołudniem, a kiedy pytałem, co się stało, tłumaczyła, że zabłądziła.
And she said, she said, I lost my way. She stayed in the same house for two years, has not moved overnight.
Mieszkała w swoim mieszkaniu, przez noc nic się nie zmieniło, ona jednak nie mogła trafić.
Not since the Marx Brothers so much comedy. Not since the
Najzabawniejsza komedia ostatnich lat. Marilyn równie cudowna jak w Słomianym Wdowcu.
The best picture
Najlepszy film roku i najzabawniejszy.
Jack Lemmon marveled at Wilder's patience and skill.
Jack Lemmon podziwiał cierpliwość i zręczność Wildera.
I have never heard such brilliant, marvelous, diversified direction given to one actor in my life.
Nigdy nie widziałem, żeby reżyser równie genialnie i wspaniale prowadził aktora, nie przekraczając jednak nigdy pewnych dozwolonych ram postępowania.
All of them legitimate, all of them within the realm of legitimate behavior of that character in that circumstance. Nothing worked. Billy would be sorry, and the hands would go again.
Wciąż coś było nie tak. Marilyn, machając rękami, mówiła przepraszam i zaczynaliśmy wszystko od początku i tak ze czterdzieści razy.
And we'd start again. About ten forty-four, Billy finally said, when Marilyn said, sorry, again, he said, oh, well, I tell you, Marilyn, possibly if you were to...
W końcu Billy przerywał i proponował Marilyn, że może powinna odpocząć.
And she said, just a moment, Billy, don't talk to me now.
A ona wtedy na to, Billy, proszę nic nie mów, bo
I'll forget how I want to play it.
No matter how you suffered through, through uh, those uh, days and weeks and pulling uh, those lines out like, uh, uh, like a dentist, they looked so absolutely totally natural on screen, and, and you loved her on screen, and that's the one that uh, thing that survived.
zapomnę, jak to chciałam zagrać. To była straszliwa męczarnia, z trudem wyciągałem z niej kwestię po kwestii. Czułem się niemal jak dentysta. Jednak na ekranie wszystko wygląda niezwykle naturalnie, a Marilyn jest wspaniała. I taka pozostanie.
Some Like It Hot was a smash, and Marilyn Monroe won a Golden Globe Award for Best Actress of the Year.
Pół żartem, pół serio okazało się strzałem w dziesiątkę. Marilyn otrzymała Złoty Glob, uznano ją za najlepszą aktorkę roku. Arthur Miller, reżyser John Huston i Marilyn spotkali się ponownie na planie Skłóconych z życiem, filmu całkowicie różnego od ich poprzedniego wspólnego dzieła.
Arthur Miller, director John Huston, and Marilyn, running on Empty now and showing it, next collaborated on The Misfits, a long way from her first work with Huston.
The girl that did the Asphalt Jungle was
Dziewczyna z asfaltowej dżungli jest młoda, ambitna, dąży do czegoś, cała drży.
tremulous, young, aspiring, ambitious.
Dziewczyna grająca w Skłóconych z życiem nie drży, ona jest roztrzęsiona, nie radzi sobie z nałogiem, usypia jedynie po zażyciu środków nasennych.
The one that in The Misfits not tremulous, but trembling, an addict. She became dependent on drugs to go to sleep.
Her co-stars in The Misfits were Clark Gable, Montgomery Clift, and Eli Wallach.
Jej partnerami w Skłóconych z życiem byli Clark Gable, Montgomery Clift i Eli Wallach.
They all wilted in the blistering one hundred ten degree summer heat of Reno, Nevada.
Wszystkim dawały się we znaki straszliwe letnie upały w Reno w Nevadzie.
While Marilyn romanced on-screen with Gable, her own marriage was tearing apart at the seams.
Na ekranie Marilyn romansowała z Gablem. Poza planem jej małżeństwo zaczynało się psuć.
Her marriage, her movie, and her health were all in acute stages of distress.
Jej małżeństwo, film oraz jej zdrowie znajdowały się w opłakanym stanie.
They took her to a hospital in Los Angeles.
Przyjęto ją do szpitala w Los Angeles. Potrzebowała pomocy psychiatry, by móc odstawić leki.
She was under care of a psychiatrist and to get her off the drugs.
Marilyn never quit.
Marilyn nie potrafiła zerwać z nałogiem, walczyła jednak o przetrwanie.
She was just trying to survive. She was living in a drug-induced stupor, her marriage hanging by a thread, but somehow she still managed to mouthe the words her fans wanted to hear.
Zapadła w swoisty stupor wywołany lekami, jej małżeństwo wisiało na włosku, mimo to wciąż we właściwym momencie mówiła to, co jej fani pragnęli usłyszeć.
The picture took months longer than we should because she was worn out, as anybody would be shooting in a hundred ten degree heat some days.
Praca nad filmem trwała znacznie dłużej niż planowaliśmy. Nic dziwnego, że Marilyn była wykończona. Zdjęcia kręcono w straszliwym upale.
It was a Turkish bath up there on that dry lake.
Czuliśmy się jak w łaźni tureckiej.
Unbelievable. So, anyway, it was the end of our marriage, but uh, it was also a terrible physical time.
To było straszne. Nasze małżeństwo skończyło się. Dla Marilyn był to ciężki okres, fizycznie trudny do zniesienia.
It was a storybook romance, but it couldn't cope with the reality of everyday life.
Historia jak z romansu, nie była jednak w stanie sprostać konfrontacji z rzeczywistością.
It's said that John Kennedy became one of Marilyn's lovers.
Mówiono, że John Kennedy był jednym z kochanków Marilyn.
In nineteen sixty-two, she wished him a very public happy birthday.
W sześćdziesiątym drugim roku składała mu życzenia urodzinowe publicznie.
She was spiraling down into a maelstrom of misery.
Zaczęła staczać się po równi pochyłej.
President Kennedy's brother Robert was also Eloise's friend.
Brat prezydenta Kennedy'ego Robert był także jej przyjacielem.
Marilyn's housekeeper remembers.
Tak wspomina go gospodyni Marilyn.
I think that she appreciated having him as one of her admirers.
Ceniła sobie fakt, że należał do jej wielbicieli.
He came to the house one day, and I opened the door for him, and Marilyn was out in the garden.
Kiedyś przyszedł do jej domu, otworzyłam mu drzwi i powiedziałam, że Marilyn jest w ogrodzie.
He went out there, and then he stayed about a half an hour or so and left.
Podszedł do niej, spędzili razem około pół godziny. Potem wyszedł.
And um, she came to me immediately, and she said, "Isn't he nice?"
Marilyn przyszła do mnie i powiedziała, prawda, że jest bardzo miły?
Marilyn decided to go back to work in a film ironically titled Something's Gotta Give with Dean Martin.
Marilyn zdecydowała się wrócić do pracy. Razem z Deanem Martinem zaczęła zdjęcia do filmu Something Gotta Give. Cóż za ironia losu.
Her last day on the set was her thirty-sixth birthday, June eighth, nineteen sixty-two.
Ostatniego dnia na planie obchodziła swoje trzydzieste szóste urodziny, ósmego czerwca sześćdziesiątego drugiego roku.
As you can see in these outtakes, she just couldn't pull herself together.
Wyraźnie widać, że Marilyn bardzo trudno się skupić.
Wait a minute.
Chwileczkę.
Sorry, sorry.
Przepraszam, przepraszam.
I'm sorry.
Przykro mi.
Shall we? From the beginning? Sorry.
Six months, that still leaves four and a half years.
Możemy zacząć od początku.
On August fifth, nineteen sixty-two, Marilyn's housekeeper went to check her room.
piątego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku gospodyni Marilyn chciała wejść do jej pokoju.
The door was locked.
Drzwi były zamknięte.
Her private telephone cord went under it, but there was no sound of Marilyn talking to anyone.
Pod nimi przeciągnięty był kabel telefoniczny, ale nie było słychać, żeby z kimś rozmawiała.
The door was forced open.
Drzwi wyważono.
Pill bottles, some empty, some full, stood on the nightstand and the dresser.
Na nocnym stoliku i na komodzie stały buteleczki po tabletkach. Niektóre były puste, inne pełne.
Marilyn Monroe was dead, apparently of an overdose.
Marilyn Monroe nie żyła. Przyczyną śmierci było prawdopodobnie przedawkowanie.
Joe DiMaggio made the funeral arrangements.
Joe DiMaggio zajął się przygotowaniami do pogrzebu.
She had spent her last Christmas with Joe and his family.
Ostatnie Boże Narodzenie spędziła z nim i jego rodziną.
There had even been talk of a reconciliation.
Podobno chcieli się pogodzić.
Pogrzeb Marilyn Monroe odbył się w smutku i ciszy. Na czele grupki przyjaciół szedł jej były mąż Joe DiMaggio, oddając ostatni hołd tej niezwykłej aktorce.
Only twenty-five persons were invited to the services, and no screen stars were in attendance.
Na pogrzeb zaproszono jedynie dwadzieścia pięć osób. Nie zaproszono żadnych gwiazd ekranu.
DiMaggio kept the funeral quiet.
DiMaggio zarządził cichy pogrzeb, bez hollywoodzkich gwiazd i reporterów.
No Hollywood stars, no media circus. Joe cared to the end and beyond.
Joe troszczył się o Marilyn także po jej śmierci.
He never wrote a book about Marilyn, never exploited their relationship.
Nigdy nie napisał o niej książki, ani w żaden inny sposób nie wykorzystał ich związku.